Siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku. Kod do mapy znajdziecie w opisie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, wbijajcie na Discorda. Oprócz tego zapraszam was na nowy film, który wpadł właśnie trzy godziny jakoś temu na kanał, w którym macie informację, kto wygrał i że powrót live'ów jest dopiero w sobotę, a dokładnie o godzinie jakiegoś osiemnasta dziewiętnasta. Oprócz tego pamiętajcie o wpisaniu kodu do sklepu, który w tym momencie macie na ekranie, um, bo to mega wspiera. A teraz są mega fajne rzeczy też w sklepie. Dobra, startujemy sobie grę. Już wam pokazuję, co musimy zrobić dokładnie na naszej mapie e, do expa. A więc czekamy sobie z trzy, dwa, jeden. Teraz musimy jeszcze poczekać dziewięć sekund. E, pamiętajcie również o wbiciu na Discorda, na mojego Instagrama, którego też znajdziecie w opisie. E, no i to w sumie tyle. Czekamy jeszcze trzy sekundy, jeden, zero i idziemy sobie do Fight Area. Pyk, w to miejsce bierzemy sobie najlepiej miniguna, żeby naj-, jak najszybciej zdobywać expa. Dokładnie na B dwa. I teraz jak będziemy strzelać sobie w tego ziomka i w tego ziomka, będziemy dostawać expa w ten oto sposób, już wam pokazuję. Tego dostajemy expa, tego jak strzelamy też dostajemy expa. Po dziewięćset expa na sekundę, także polecam wszystkim bardzo serdecznie. Ja się z wami żegnam, dzięki, że byliście, no i co? Cześć, cześć!